Dzień dobry! Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. W dzisiejszym filmie powiem Wam między innymi, jak wygląda dieta moich kurczaków, a inaczej mówiąc, co jedzą moje kurczaki. Jeśli jesteście ciekawi, to serdecznie zapraszam do oglądania. Więc tak, aktualnie znajdujemy się u kurczaków na zewnątrz, w takim drugim ala odchowalniku. Jeśli warunki pogodowe na to w miarę możliwości pozwalają, to te kurczaki wraz z tą kurą przebywają tutaj przez prawie cały dzień, od rana do wieczora. Ale tak, temat dzisiejszego filmu dotyczy diety tych tutaj kurczaków. Pewnie oglądaliście co niektórzy odcinek z pierwszego karmienia tych kurczaków, które tutaj właśnie widać. I tam właśnie we filmiku wspominałem, że jeśli mi się uda, to postaram się dla Was nagrać jakiś krótki odcinek dotyczący diety moich kurczaków. I jak widać, udało się i filmik nagrywam. Może już nie przedłużając, zacznę powoli omawiać dzisiejszy temat odcinka. Może zacznijmy od paszy. Dla kurczaków stosuję paszę tak zwaną od zera, czyli taką typowo specjalną dla piskląt i kurczaków. Jak widać, nawet tutaj mamy odchów piskląt, ale także jest ona przeznaczona dla brojlerów, dla kaczek i gęsi oraz dla kur niosek. Ale ta pasza akurat jest taka korzystna dla małych kurczaków i wręcz piskląt. Jest ona drobno zmielona. Nawet Wam tutaj pokażę kamerą. I tak ona właśnie tutaj wygląda. Znajduje się tutaj pszenica, kukurydza. Krótko mówiąc, na pewno w tej paszy znajdują się wszystkie składniki, które takim małym pisklętom i kurczakom są niezbędne w ich rozwoju. A więc praktycznie w paszy mamy wszystkie składniki zapewnione i w paszy znajduje się wszystko, co kurczakom potrzeba, aby dobrze się rozwijały. Tutaj oczywiście mamy skład tej pszenicy. Można sobie przeczytać, jak ktoś chce. Między innymi kukurydza, pszenica, śruta sojowa i wiele innych.
I oczywiście paszę kupuję z firmy Nerol. I taką oto paszę kurczaki sobie tutaj ze smakiem wcinają. Już nie pierwszy raz taką paszę stosuję tutaj w mojej hodowli i zarówno ja, jak i moje ptaki jesteśmy zadowoleni z tego. I póki co paszy nie zamierzam zmieniać, bo nie mam po prostu po co. Idąc dalej, mamy tutaj zielonkę. Ale zielonka to ogólna nazwa. Ale dokładniej i szerzej mówiąc, jak już można zauważyć, mamy tutaj między innymi krwawnik. I właśnie co do tematu krwawnika, moi drodzy. Krwawnik jest bardzo dobry, zdrowy i korzystny w diecie, ogólnie mówiąc, drobiu, a tym bardziej kurczaków i piskląt. A dlaczego? Już wam mówię. Taki właśnie oto krwawnik wspomaga rozwój kurczaków, jak i piskląt i wzmacnia ich odporność, a w szczególności zimą, kiedy panują niskie temperatury, a nasze kurczaki mogą się z łatwością przeziębić i zachorować. Ale jest właśnie jedno ale. I to ale oznacza głównie między innymi to, że zimą nie znajdziemy zbytnio takiego krwawnika rosnącego gdzieś u nas w ogródku lub na łące, bo nie będzie wtedy takiej możliwości zimą. Ale to nic nie szkodzi i można nazbierać właśnie w sezonie wiosenno-letnim, wtedy to wysuszyć i magazynować. I w sezonie jesienno-zimowym aż do wiosny można to kurom, kurczakom, pisklętom jak najbardziej podawać, ale oczywiście wszystko z umiarem, bo co za dużo, to niezdrowo. Dalej mamy mniszka lekarskiego, o ile dobrze mówię, bo niektórzy pozywają to mleczem, niektórzy mniszkiem lekarskim. Oczywiście wiem, że mniszek lekarski a mlecz to nie to jedno i to samo, ale bynajmniej ja osobiście uważam, że jest to mniszek lekarski, a jeśli źle mówię, no to proszę mnie poprawić w komentarzach. I oczywiście też to kurczaczki bardzo lubią i kury również. Oczywiście wszystko, co tutaj znajduje się przed kamerą, kury i kurczaki lubią, bo gdyby tego nie lubiały, albo by było niekorzystne dla takich oto kurczaków, no to tego bym w tym filmie nie omawiał. Krótko mówiąc, są tutaj bardzo fajne i zdrowotne yy, przysmaczki dla małych pierzastych.
Później mamy również koniczynkę i lucernę, młode zboże i miejscami drobna trawa. I teraz oczywiście tą całą zielonkę, czyli między innymi mniszka lekarskiego, krwawnik, lucernę i koniczynkę oraz troszkę trawy podam tym oto kurczaczkom i oczywiście kurze. Nie jest to bardzo duża ilość, ale jak dla takiej dwójki kurczaków i dla samej kury jest to moim zdaniem wystarczająca ilość. I no żeby zjadły tutaj to, no to będzie już super. A kontynuując dalej temat odcinka. Co tutaj dalej mamy? Mamy oczywiście, moi drodzy, tutaj czerwoną porzeczkę. Porzeczki też są bardzo dobre i zdrowe zarówno dla nas jako ludzi, ale i też dla takich kur. Zawierają one w sobie sporo witamin, pozwalają też leczyć przeziębienia. Tak więc uważam, że jak najbardziej też nadają się do diety kur i kurczaków. Bynajmniej u moich kur i moich kurczaków, bo to moja własna dieta, którą tutaj posiadam. I też tą porzeczkę tutaj kurczakom damy. Ile zjedzą, to zjedzą, ale niech mają, niech się zapoznawają, niech im smakuje. A po porzeczkach mamy jabłuszko, które też jest bardzo dobre i zdrowe dla kurczaków i ogólnie mówiąc całego drobiu. Ale musimy pamiętać o jednym. Jabłka nie mogą mieć pestek, jeżeli podajemy jabłka właśnie kurom lub kurczakom. A dlaczego? Jeśli dobrze pamiętam, to pestki takich oto właśnie jabłek zawierają w sobie cyjanki, które dla kur są bardzo niedobre, wręcz trujące. Tak więc jeśli podajemy jabłka, to bez pestek. Jabłko już przepołowione, pestki usunięte, tak więc spokojnie mogę to jabłuszko podać kurczakom. Macie i jedźcie.
Dalej, moi drodzy, mamy pokrzywę. I pokrzywę najlepiej podaje się z ziemniakami, która wtedy jest ładnie i drobno posiekana. Kaczki też bardzo podobno lubią ziemniaczki wraz z pokrzywą. Kiedyś też ludzie zresztą dużo podawali ziemniaków wraz z pokrzywą. A wiem to dlatego, ponieważ dziadek mi już nieraz o tym mówił, albo też tata. Ale tutaj akurat pokrzywy takiej całej kurczakom nie podam, bo z całą pewnością wiem, że nie zjedzą tej pokrzywy. Ale wziąłem ją do tego filmu, aby wam o tym powiedzieć, że pokrzywę można też drobno posiekać i też podać kurczakom, albo później z ziemniaczkami lub z jakimś twarożkiem i wtedy zjedzą. Bo jak podana w taki normalny, bezpośredni sposób kurczakom albo samym kurom, no to zbytnio ta pokrzywa nie zostanie zjedzona albo też nawet tknięta. Jak widzicie, dalej mamy tutaj twaróg. Oczywiście nic tutaj nie ma. Zostało tylko takie małe wiadereczko po tym twarogu. Ale to wiadereczko przydało się do tego filmu, ponieważ twaróg też jest bardzo dobry i idealny dla kurczaków albo samych kur. Też jest bardzo zdrowy. I tak jak wcześniej wspomniałem przy pokrzywie, taką oto pokrzywę można dodać do takiego twarogu, którego nie ma tutaj. Później na przykład jakieś jajeczko posiekane, jeszcze jakieś inne składniki przez Was wymyślone i skomponowane i jedzonko dla kurczaczków albo dla kurek gotowe w sam raz. No i ostatnia tutaj, że tak powiem, rzecz na dzisiejszy odcinek. Może nie rzecz, a dokładniej mówiąc składnik diety. Jest to między innymi rozpuszczalna kawa zbożowa. No ale zaraz, zaraz. Ktoś za chwilę powie albo myśli, skąd w diecie dla kurczaków wzięła się kawa zbożowa? Przecież to jest dla ludzi. A no właśnie, już tłumaczę co i jak. Kawa zbożowa może być stosowana i jest stosowana jak najbardziej wtedy, gdy drób albo takie właśnie pisklęta lub kurczaki mają biegunkę i wtedy ich Odchody nie wyglądają w ten sposób, jak powinny, a kawa zbożowa powinna sobie z tym problemem poradzić, ale nie zawsze może sobie z takim oto problemem biegunkowym poradzić, bo nie zawsze posiada taką dużą moc i wtedy trzeba sięgnąć po inny sposób lub po jakieś bardziej skuteczne lekarstwa. Ale takim pierwszym domowym sposobem jest podanie bezpośrednio zwykłej kawy zbożowej. Nie musi być to koniecznie znana nam wszystkim kawa Inka, ale po prostu, żeby była to kawa zbożowa. Wtedy podajemy to razem z wodą i niech kurczaki lub kury to piją. U mnie już to się sprawdziło w przypadku kur i jest dobrze. No i co, moi drodzy? Kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli filmik Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie tą łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Przypominam, że jeszcze dokładnie siedem subskrypcji i pyknie nam równe trzy tysiące subskrypcji na kanale Wiejska Zagroda T V. Wiem, że dacie radę, wierzę Was i myślę, że się to uda. Tak więc subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie dalej ten film oraz inne filmy. Zapraszam również do obejrzenia moich innych filmów, ponieważ warto. Ja Was serdecznie pozdrawiam tutaj z kurczakami i z całą wiejską zagrodą. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. No i cześć.